Fantastyka moim życiem oraz kanał Audio Opowieści zapraszają do odsłuchania fragmentu książki Granty i smoki Łukasza Kucharczyka. Pewne wydawnictwo. Nad potężnym i bezkresnym lasem Utaputa rozległy się doniosłe krzyki. Szybko, sprawnie i bez sentymentu przeganiając kryjącą się wśród gęstych krzaków, nieśmiało spoglądającą za rozchwianych gałęzi, utuloną w spokojnym powietrzu baśniową i magiczną ciszę. Zgubili się. Tego byli już pewni. Na nic zdała się pożyczona od profesora Pollo słynna mapa kontynentu, zwana też, głównie przez niego samego, opisaniem świata. Profesor zapomniał wspomnieć, że sporządzono ją w czasach jego akademickiej młodości, jakieś sześćset lat temu, gdy wiele krain było jeszcze nieznanych. Położona na dalekim wschodzie Agrabia była jedną z nich. Profesor nigdy nie miał z tym najmniejszego problemu. Zawsze z lekceważeniem odnosił się do dorobku młodszych kolegów, uznając ich odkrycie za konfabulację. Twardo stał na stanowisku, że świat kończy się właśnie tam, gdzie on skończył badania. Dlatego teraz, doświadczając pełnej materialności owych konfabulacji, przepełnieni goryczą i rezygnacją wędrowcy bohatersko stawiali kolejne kroki. Na oślep, ku nieznanemu, raz po raz ostrymi maczetami torując sobie drogę przez wszechobecne zarośla. Niestety, również i takie rzeczy wiązały się z próbą organizacji konferencji naukowej na Wydziale Nauk Barbarzyńskich Uniwersytetu Wielkobohaterskiego imienia Kelta Niezwyciężonego. Jak do tego doszło? Rozpocząć należy, jak zwykle w takich sytuacjach, od wniosku stypendialnego. Wszystko zaczyna się od wniosków stypendialnych. Stypendium doktoranckie dawało dochód, dochód dawał czas, a czas dawał możliwość pisania rozprawy doktorskiej. Owszem, pewien problem stanowił fakt, że działania potrzebne do uzyskania stypendium skutecznie uniemożliwiały sam proces pisania. Ale tym absolutnie nikt nie zawracał sobie głowy, przynajmniej do momentu rozpoczęcia ostatniego roku studiów. Organizacja konferencji naukowej dawała dużo punktów we wniosku, dlatego Cilgeran nie mógł przepuścić takiej okazji. Gdy tylko uzyskał błogosławieństwo profesora, z błyskiem w oku zabrał się do dzieła. Zorganizował piękne ryciny reklamujące wydarzenie, gnomią pocztą rozesłał zaproszenia na wszystkie wydziały nauk barbarzyńskich, a także na zaprzyjaźnione wydziały skrytobójcze, łotrzykowskie i rycerskie w całej Kambrii. Za catering konferencyjny miały odpowiadać leśne skrzaty, a gości witać specjalnie zamówione golemy, a pokonferencyjną kolację planowano uświetnić koncertem popularnego zespołu Kirke, słynącego z tego, że składał się z samych syren. Prelegentów zapobiegawczo planował przywiązać do krzeseł na czas występu, gdyż nieopodal stołówki znajdował się uczelniany basen. Temat konferencji również wydawał się gwarancją sukcesu. Otóż brzmiał on: Bazyliszki wobec wyzwań współczesności, ontologia, genealogia i ucinanie łbów przy samej szyi. Cilgeran nie wyobrażał sobie, żeby ktoś mógł się nie skusić na tak uniwersalnie skonstruowane zagadnienie badawcze. Podczas przygotowań popełnił tylko jeden jedyny błąd. Zupełnie malutki, taki tyci-tyci. Uzupełniając formularz zamówieniowy o odpowiednie kody, w podpunkcie dotyczącym materiałów gospodarczych zamiast X Y Z J H I K jeden pisał X Y Z H J I K jeden. Był to błąd zarazem przedszkolny, jak i kardynalny. Pod pierwszym hasłem krył się po prostu dywan, a pod drugim dywan latający. Pani Halinkane z działu zamówień publicznych była nieubłagana. Doktorant miał do wyboru albo ponownie wypełnić wszystkie dokumenty i jeszcze raz starać się o podpisy przełożonych na czele z dziekanem i rektorem, lub też udać się w niebezpieczną i grożącą śmiercią podróż na Daleki Wschód. To właśnie tam roiło się od najróżniejszej maści potworów, a szlaki były pełne zbójców czyhających na życie niewinnych wędrowców. Lecz to w tym miejscu, według przeprowadzonej w bibliotece kwarendy legend i podań, miały znajdować się ostatnie na świecie latające dywany. Wybór nie był więc trudny i wydawał się całkiem rozsądny. W wędrówce towarzyszył mu sekretarz konferencji, pan Rorty Pragmatic Book, któremu obiecał zaświadczenie do stypendium studenckiego. Wszelkie stypendia, jak widać, są czymś na wzór naczyń połączonych i polegają na psychologicznym podziale obowiązków. Pradawne drzewa lasu Utaputa już dawno, jeśli w ogóle kiedykolwiek miały taką przyjemność, nie były świadkami tak zaciekłej dysputy o charakterze ontologicznym. Istnieją! Wykrzyczał Cilgeran. A właśnie, że nie! Odwrzeszczał Rorty. Czy pan, panie Rorty, podważa moje kompetencje badawcze? Przypominam panu, że dokładnie przestudiowałem prawdy z Tysiąca i jednej nocy, świadectwa i fakty Przeherezady, a nawet dezorientalizm Saida. Nie ma mowy, bym coś przeoczył. Latające dywany istnieją i są gdzieś tu, w tym kraju. Zastanów się, człowieku, jakim cudem dywan może latać. Błądzimy od kilku dni, kończą nam się zapasy, noc w noc słyszymy zewsząd syczenie, huczenie i powarkiwanie. Mam tego dość! Wracamy! Jakim cudem, jakim cudem, a takim cudem! Przypominam panu, że jeszcze niedawno wspinaliśmy się po olbrzymiej fasoli na Wyspę Olbrzymów. Cilgeran nie mógł złapać tchu, ale dzielnie kontynuował. I co? I ona też nie istniała? Czy nie może pan w końcu łaskawie przyjąć do wiadomości faktu, że świat, w którym pan raczy ku wdzięczności wszystkich uprzejmie bytować, jest strefą o wysokim indeksie magicznym, który powstał na skutek działań pradawnych mędrców generujących niezwykle silne pole magnetyczne, którego efekty wtórne obecnie odczuwamy? Że Ziemia, po której stąpamy, jest falą paradoksu rozlewającą się po morzu przyczynowości. Otóż to! Uprzejmie zgodziła się przechodząca nieopodal ryjówka, wychylając zamyślony pyszczek z nad lektury gońca zwierzęcego. W milczeniu patrzyli, jak znika w krzakach, mrucząc coś o złodziejach stale podwyższających czynsze za wynajem dziupli.
Pff, banieluki, prychnął niziołek. Nie, nie, bardzo pana proszę. Podważa pan naukowe fakty. Taką postawą zrównuje się pan w swym zakrzywionym osądzie rzeczywistości z okrągłoziemcami i wyznawcami niedorzecznej teorii, wedle której król Kambrii miałby być jaszczurołakiem działającym pod przykrywką. No ja nie wiem, czy to takie znowu niedorzeczne. Czytałem ostatnio w tak, że król podejrzanie często urządza sobie drzemki, gdy tylko zrobi się nieco chłodniej. Czy to nie daje panu do myślenia? Zresztą pisał o tym sam naczelny, ten uszaty goblin. Niestety zapomniałem nazwiska, a ziemia jest okrągła i basta. Zakończył dobitnie student i zadarł wyniośle nos. Okrągła? Brak mi słów. Kto pana przyjął na te studia? Ziemia jest płaska jak deska, panie Rorty. Czyż nie oglądał pan obrazów siedmiu krokodyli podtrzymujących świat na swych grzbietach? Setelit wykonał ich przecież setki. Widziało je każde dziecko. Nigdy nie dokończyli już tej dyskusji. Wpierw przerwała ją ogromna mucha, która usiadła na nosie Cilgeriana. Rorty wyeliminował ją z gry jednym, szybkim i efektownym ruchem dłoni, wymierzając przy okazji należną w jego mniemaniu sprawiedliwość twarzy doktoranta. Cilgerian nie zdążył zareplikować, bo oto usłyszeli ten ten kopyt, wielu kopyt. Instynktownie schowali się w zaroślach. Ich oczom ukazali się jeźdźcy. Byli tłuści i brodaci, z oczu patrzyło im źle, bardzo źle. Pokrzykiwali złowrogo. Jesteśmy plagiatorami! Jest nas czterdziestu! Jest nas czterdziestu! Jest nas czterdziestu! Największą odrazę budził ten jadący na przedzie. Jego broda była najdłuższa, brzuch największy, a z oczu patrzyło mu jeszcze gorzej niż pozostałym. Były małe, chytre, miały zwężone źrenice, które doskonale korespondowały z obleśnym uśmiechem i dawały prawo przypuszczać, że drzewo genealogiczne jeźdźca składało się z kotołaków, przynajmniej w połowie. Wrzasnął na całe gardło głosem przywodzącym na myśl dźwięk buzdyganu roztrzaskującego hełm. Jam jest kapitan plagiatorów! Jam jest kapitan plagiatorów! Jam jest kapitan plagiatorów! To całkiem uprzejme z ich strony, że tak beztrosko wyrzucają z rękawa na lewo i prawo kolejne ekspozycje, zauważył pan Rorty, obserwując jeźdźców poszerzonymi z przerażenia oczami. Ci zatrzymali się nagle przed wielkim, porośniętym mchem głazem. Kociopyski kapitan odchrząknął i zadeklamował. Jest tu brama w skale i są czary w bramie. Ku naszej chwale otwórz się, sezamie. Nagle wydarzyło się coś dziwnego. Spod porastającego głaz mchu zaczęły jeden po drugim wystrzeliwać świetliste promienie. Kamienne pęknięcia zaiskrzyły, jak gdyby same demony czeluści smagnęły głaz swymi ognistymi nachajami. Kamień rozbłysnął białą poświatą i oczu naszych bohaterów, wciąż bezpiecznie skrytych w leśnej gęstwinie, ukazały się bogato zdobione wrota. Cilgerian wyszeptał.
Trzeba przyznać, że te dalekowschodnie systemy zabezpieczeń są zdecydowanie lepsze od naszych. Ostatnio czytałem w tekstach heroicznych o idiotycznych hasłach, które elfi budowlańcy zainstalowali w jednej z krasnoludzkich kopalni. Podobno rozpracował je jakiś chory na umyśle stróż podający się za czarodzieja okolicznego uniwersytetu. Cicho, bo zorientują się, że tu jesteśmy, prychnął Rorty. Obserwowali, jak zbójcy znikają w mroku groty. Cilgeran gorączkowo myślał, co powinni teraz zrobić. Zawrócić i ponownie błądzić po niekończących się leśnych ścieżkach wielkiego i niebezpiecznego Utaputa? Prosić o pomoc tych niezbyt zachęcająco wyglądających zbirów? Analityczny umysł doktoranta finalnie zasugerował mu opcję, która zdawała się mieć przynajmniej odrobinę sensu. Panie Rorty, spieszmy się, zapewnie wrota wkrótce się zamkną! Wykrzyknął i wynurzył się z krzaków. Co ty wyrabiasz, głupcze? Nie widzisz, jak oni wyglądają? Pozabijają nas! Zajęczał niziołek, blady z przerażenia. To jedyni ludzie, których napotkaliśmy w ciągu ostatnich tygodni. Kończą nam się zapasy, woda. Poza tym w takich jaskiniach często natrafić można na magiczne przedmioty. Przynajmniej tak piszą w bardzo wiarygodnych reportażach z serii Lochy i Smoki. Może znajdziemy tam nasz latający dywan? Zawołał z entuzjazmem młody barbarzyńca i w kilku susach pokonał drogę dzielącą go od wrót. Pragmatikbruk, trzęsąc się niczym galareta, doczołgał się do głazu i po chwili namysłu wskoczył za doktorantem przez niknące i kurczące się drzwi. Otoczyła ich ciemność. Jedynie w oddali niewyraźnie tlił się blask pochodni zbójców. Stąpając cicho, niczym najlepsze leśne skrzaty, wędrowcy ruszyli ich śladem. Droga zdawała się ciągnąć bez końca. Korytarze Sezamu prowadziły chyba do samego wnętrza ziemi. Nagle pochodnie zniknęły. Cilgeran, ostrożnie macając wilgotne ściany rękami, wywnioskował, że mają przed sobą zakręt. Powoli wychylili się zza niego. Oślepiło ich wybuchające zewsząd zielonkawe światło. Przywykłe do ciemności oczy dopiero po dłuższej chwili rozpoczęły rozpoznawać kształty. Przed nimi znajdowała się ogromna jaskinia o malachitowych ścianach. Czterdziestu zakapiorów opróżniało pękate juki. Cilgeran chłonął wzrokiem zawartość jaskini. Nie było w niej jednak ani złota, ani diamentów, nawet jednego latającego dywanu. A co było? Cytaty. Wnętrze wypełniały cytaty z najprzeróżniejszych dziedzin nauki. Tuż przy wejściu piętrzyły się słowa skradzione z najwybitniejszych artykułów traktujących o socjologii górskich goblinów. Tuż obok rozsypane były cytaty z dzieł twórców Karskiej Szkoły Zamordystycznej. Nieco dalej jaśniały genialne frazy ojców założycieli postwiedźmopalenizmu. Cilgeran nie mógł napatrzeć się na iskrzące zdania z dobrze znanych mu monografii poświeconych bohaterstwu teoretycznemu. Choć nawet on, ekspert w dziedzinie okrzyków bitewnych, nie znał wszystkich zgromadzonych tu wersetów. Cała jaskinia wręcz mieniła się genialnymi, choć kradzionymi sentencjami.
Znaczenia, często wzajemnie sprzeczne, aczkolwiek nie wykluczające się, eksplodowały aż pod samo sklepienie. Plagiatorzy wysypywali z worków swe łupy. Stosy powiększały się. Pan Rorty chciwie patrzył na kupkę cytatów skradzionych z tekstów dotyczących nauk o życiu małżeńskim gremlinów, które pozwoliłyby mu błyskawicznie ukończyć licencjat. Nie znajdziemy tu naszego dywanu, panie Rorty. Proponuję odwrót, wyszeptał Cilgeran, który patrząc na ostre szable plagiatorów stracił ostatecznie ochotę na proszenie zbójców o pomoc. Argumentem przeważającym za wycofaniem się był oczywiście również kręgosłup moralny teoretyka barbarzyństwa i silne przekonanie, że samodzielność to cecha niezbędna podczas wędrówek krętymi ścieżkami nauki. Pech chciał, że jeden ze świeżo zdobytych cytatów doturlał się aż na sam skraj groty. Młodzieniec nadepnął na niego, a ten wybuchł wściekłym fioletem i wydarł się w niebogłosy. Czym jest topór? Sensem tego, co zbudowane teoretycznie i co dynda ci tuż za szyją, pięknisiu. Cilgeran bezbłędnie rozpoznał w tym fragmencie przyjemność ucinania autorstwa Bretiusa. Nie było jednak czasu na dogłębną analizę, gdyż w jednej sekundzie otoczyli ich plagiatorzy, przystawiając ostrza szabel niebezpiecznie blisko szyi doktoranta i niziołka. Młodzieniec pomyślał, że tak krytykowany przez niego badacz mógł mieć jednak w swych dociekaniach rację, a słowa o sensie ucinania być może okażą się prorocze. Coście za jedni? Szpiedzy? Złodzieje? Komisja do spraw tytułów naukowych? Zagrzmiał kapitan. Ja, ja, ja jestem Cilgeran, doktorant metodologii nauk barbarzyńskich z Uniwersytetu Wielkobohaterskiego imienia Kelta Niezwyciężonego, dokładnie z Wydziału Nauk Barbarzyńskich, Katedra Literatury Hybryjskiej, a to jest pan Rorty Pragmaticbrook, student studiów zaocznych, uczęszcza na moje konwersatorium. My, my organizujemy konferencję i, i szukamy latającego dywanu, bełkotał śmiertelnie przerażony młodzieniec. To jakieś głuptaki, szefie, zarżnijmy ich i będzie spokój, rzekł litościwie jeden z plagiatorów. Kapitan przerwał mu stanowczym gestem dłoni. Powiedz mi, chłopcze, czy twe serce jest czyste? Zapytał herszt bandy, świdrując Cilgeriana kocimi oczami. Ten nie był w stanie wydusić z siebie słowa. Trząsł się tak mocno, że jego hełm z rogami biesa bliski był upadku i roztrzaskania się o podłogę. Do akcji wkroczył pan Rorty, wietrząc w pytaniu szansę na przeżycie. Nie wiem, co prawda, jak z sercem tego oto młodego badacza, wasza niegodziwość, ale zaręczam, że zarówno jego umysł, jak i cała reszta ciała są niezwykle czyste, wręcz sterylne, niezapisane, nieskalane, zapiął niziołek. Kapitan uśmiechnął się chytrze i powiedział. Daleko za lasem jest pustynia, a na środku pustyni grota, która otwiera się tylko przed tymi, których serca są czyste. Na jej dnie zaś jest lampa, a w lampie śpi dżin, który spełnia trzy życzenia. Jeśli przyniesiecie mi lampę, darujemy wam życie i puścimy wolno.
Cilgerianowi wybitnie nie podobał się nieszczery, ohydny uśmiech, który towarzyszył kapitanowi podczas wypowiadania ostatnich słów. Jako że dla miłej odmiany moje serce jest plugawe i nikczemne, nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć panom owocnych poszukiwań i pożegnać się, powiedział Rorty, składając dworski ukłon, po czym zaczął wycofywać się w głąb korytarza. Ostrze szabli, skierowane wprost w sam środek klatki piersiowej, skutecznie zachęciło go do zatrzymania się. Westchnął ciężko i pomyślał, że następnym razem będzie wybierał uczelnię bardziej roztropnie. Czytał Wojciech Cieślawski. Nasze spotkanie dobiegło końca i mam nadzieję, że Ci się podobało. Zachęcam Cię do pozostania z nami na dłużej, więc nie zapomnij subskrybować, komentować i oceniać materiałów. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia.